Stożek i półkula mają wspólną podstawę i jednakowe objętości. Uzasadnij, że tangens kąta między wysokością stożka a jego podstawą jest równy pięć dziesiątych. E, no to tak. R, czyli promień. Skoro stożek i półkula mają wspólną podstawę, to znaczy, że R to jest promień stożka, ale też ten sam R to jest promień półkuli. Promień półkuli. No i teraz tak, objętość stożka to jest jedna trzecia pi r kwadrat razy h, a objętość półkuli, kuli cztery trzecie pi r do trzeciej, no a półkuli to jest jedna druga z czterech trzecich, czyli tutaj mogę skrócić dwie trzecie pi r do potęgi trzeciej. Mają jednakowe objętości, czyli jedna trzecia pi r kwadrat h równa się dwie trzecie pi r do trzeciej. E, to teraz tak, po kolei. Najpierw podzielę przez pi r kwadrat. Mogę podzielić przez r, bo wiem, że nie jest równe zero, nawet większe od zera, czyli mogę przez, przez r podzielić. Czyli jedna trzecia h równa się dwie trzecie r razy trzy, czyli h równa się dwa r. Uzasadnij, że tangens kąta między wysokością stożka a jego tworzącą. No, czyli teraz tutaj rysunek stożka, tworząca stożka, czyli tutaj, i między, tutaj mi się to troszeczkę zjechało, tangens kąta między wysokością stożka a jego tworzącą, czyli teraz wysokość stożka, tutaj promień mi domknie trójkąt, ten trójkąt jest prostokątny, tutaj jest kąt prosty, to jest wysokość stożka, a to jest tworząca stożka.
Tangens kąta między wysokością a jego tworzącą, czyli tutaj mam teraz kąt alfa i należy wykazać, że tangens tego kąta alfa jest równy jedna druga. Tutaj jest promień, czyli tangens alfa jest równy przyprostokątna leżąca naprzeciw kąta do drugiej przyprostokątnej, czyli tangens alfa równa się h jest równe dwa r, czyli zamiast h podstawiam dwa r, r mogę skrócić, czyli jedna druga. Co należało wykazać. Zadanie na jutro. Równanie trygonometryczne podane może w trochę bardziej żartobliwej formie. Uwaga, zadanie podchwytliwe.